W jaki sposób najłatwiej uruchomić sprzedaż online, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. W internecie są dziesiątki tysięcy wideo, nawet samych polskich wideo, które dokładnie, właśnie niedokładnie, które mówią, jak takie biznesy odpalić, zrobić, wdrożyć. I największy problem z nimi polega na tym, że one są odjechane od praktyczności, czyli w tej rekomendacji nie ma praktyczności. Wypisałem sobie dokładnie w punktach, co się musi dziać, aby można było uruchomić biznes online, ale szybko, skutecznie i z wynikiem, czyli pojawiają się pieniądze w Twoim biznesie online. Bo jeżeli budujesz biznes online, no to miernikiem skuteczności jest to, czy na Twoim koncie pojawiają się pieniądze z tytułu prowadzenia aktywności online. Kropka. Nie ile masz lajków, nie ile masz zasięgu, nie kto Twój post udostępnił, bo jak te aktywności masz, a nie masz kasy na koncie, znaczy czerpiesz z niewłaściwego źródła wiedzę. A zatem uporządkujmy ten proces, czyli co zrobić, aby ten biznes internetowy można było odpalić. Faza pierwsza. Bez sklepu online. To właśnie faza pierwsza. Czyli najczęstszy błąd, jaki widzę przy stawianiu biznesu online to, że ludzie rozpoczynają od konfigurowania sklepu internetowego. I najczęściej to wygląda w ten sposób, że wydają 2, 3, 4, 5, 20 tysięcy na sklep internetowy, czy wydają pieniądze, których nie mają, albo się płukają do zera. W drugim kroku <sighs> tracą czas, bo nie zajmuje to obiecanego tygodnia, ale trwa tydzień, 2, 3, 5, miesiąc i po pół roku nadal tego nie ma. I gdy już jakimś cudem mają ten sklep internetowy, który jest stworzony za miliony, stworzony po pół roku, no to nie mają żadnej transakcji w tym sklepie. Więc pierwszym krokiem jest pozyskanie transakcji online, sprzedaży online bez sklepu internetowego. Jak to robić? Nie komplikując sobie życia. Innymi słowy, sprzedając przez prywatne wiadomości, przez social media, kierując transakcje do swojego konta bankowego. I to jest część bardzo nieseksy, bo ludzie chcą wszystko automatyzować, a nie potrafią nawet prostego landinga postawić, żeby to było półautomatyczne. Więc usuńmy ten cały proces i po pierwsze zacznijmy od rzeczy ważnych, czyli sprzedaży w internecie. Zaróbmy pierwsze pieniądze, pierwsze transakcje, pierwszych klientów i w drugim kroku stawiajmy sklep internetowy. To jest faza pierwsza. Czyli druga faza byłoby normalnie postawienie landing page'a. A ja rekomenduję pominąć ten krok i skoro już masz pierwsze transakcje, pieniądze na koncie, to nie stawiaj landing page'a, czyli takiego mikrosajciku, mikrostrony do jednego produktu, ale skup się na tym, Żeby założyć sklep internetowy, który skonfigurujesz raz, a będzie miał możliwość bardzo szybkiego wrzucania tam nowych produktów, ofert, programów itd. Dlatego powstało osmpower, a nie strony produktowe każdej innej książki, czy naszego kursu, czy jakiegoś jeszcze innego programu. Innymi słowy, tworzysz sobie własną infrastrukturę do tego, żeby można było później duplikować zakładanie nowych ofert internetowych. Trzecia rzecz to ruch organiczny, czyli taki, który generujesz bez pieniędzy. Najczęstszy błąd jest taki, że ludzie myślą, dobra, włożę pieniądze w reklamę i to się sprzeda. Ale kompetencja konfigurowania reklam online jest kompetencją, czyli znowu wymaga czasu, energii, zaangażowania i nie ma gwarancji, że jak zaczniesz się tego uczyć, to będziesz to potrafił robić. A ty potrzebujesz szybko przestawić się na działania. Czyli znowu, łącząc to z krokiem pierwszym, drugim, skupiasz się na ruchu organicznym, czyli wysyłasz informację o swoim produkcie, usłudze, linku do produktu w mediach, które już masz. Czyli Facebook, Instagram, YouTube, wszędzie, gdzie masz dostęp. Nawet baza mailingowa, którą już masz w swoim Gmailu, może być pierwszym krokiem do tego, aby z tym podziałać. Dalej, w kolejnym kroku dopiero używasz ruchu płatnego, czyli ruchem płatnym płacisz za reklamę i masz ruch płatny, który pozyskałeś poprzez zapłacenie za to, że Facebook, YouTube, Instagram czy inne AdWordsy skierowały do Ciebie potencjalnego klienta. I czemu jest to ważne, żeby w tej kolejności działać? No bo jedno wynika z drugiego. Pierwsze transakcje dają doświadczenie, dają klientów, masz udowodniony cały biznes internetowy w formie Twojego konceptu czy pomysłu. Faza druga to skok dalej, czyli tworzymy sklep internetowy, a nie landing page. I znowu, najczęstsze błędy, jakie widzę, to że ktoś mówi, dobra, teraz jestem gotowy założyć sklep internetowy i kombinują jak nie wiem, żeby zamiast sprawdzić, jak dokładnie są stworzone biznesy, które działają. Teraz w skondensowany sposób, skupcie się, macie dokładne podane na tacy, co zrobić, aby znaleźć informację, jak dokładnie i co kupić, jeśli chodzi o sklep internetowy. Wchodzisz na osmpower.pl i w stopce na dole strony osmpower.pl masz dokładnie informację, jakiego silnika sklepu używamy, jakich płatności używamy i kto nam robił layout, czyli grafikę główną sklepu internetowego. Nie szukasz nikogo innego do współpracy i te trzy podmioty wystarczą Ci, żebyś uruchomił swój sklep internetowy. Kropka. Koniec szkolenia zestawienia sklepu internetowego. No, ale jest tam WordPress, można za darmo postawić na Joomla, coś. Pytasz jak skutecznie, to dokładnie Ci mówię, jak skutecznie to zrobić, żeby to śmigało. Kropka. Dalej. Budowanie własnej infrastruktury. Jeżeli po tych krokach sobie poszedłeś w zakresie budowania swojego biznesu online, no to masz już klientów, bazę mailingową, sklep internetowy, są już pierwsze komunikaty na Twoich social mediach i masz stworzoną własną infrastrukturę do działania. I teraz Te 4 kroki to jest cały system osmpower. Masz postawioną infrastrukturę. I teraz trzeba... Metafora. Masz postawiony młyn. I teraz wiesz, że ten młyn potrzebuje czymś pracować. Ta praca młyna, czy niech to będzie wiatrak, gdzie odpowiednikiem ruchu jest wiatr, tutaj naszym odpowiednikiem wiatru, wprawieniem tego w ruch całej infrastruktury jest upload contentu. I to wszystko. I to wszystko. I tu macie skondensowany sposób, jak założyć swój biznes online'owy. I wszystkie te aktywności, wszystkie zadzieją się poniżej tygodnia, zadzieją się poniżej 1000 złotych. <gasps> Jak? Co ty w ogóle gadasz, Marcin Osman? Tak! Jeżeli mnie posłuchasz, to tak to właśnie będzie wyglądało. I masz perpetuum mobile, no bo ten tysiak, 2 czy 3 na założenie biznesu online'owego masz od klientów, którzy kupili twoje produkty w przedsprzedaży, albo nawet w sprzedaży. Ile jest przykładów dzieciaków, które nudzą się w domach i wyjmują z garażu, ze strychu rzeczy i wrzucają na OLX-a i zarabiają więcej niż ich mama czy tata na etacie, a oni stare graty sprzedają po prostu na OLX-ie. OLX, Allegro, prywatne wiadomości, twoje konto internetowe. No dobra, ale jak z fakturami? Jeżeli masz sprzedaż, faktury nie są problemem. Jeżeli masz firmę i masz faktury do wystawienia, a nie masz sprzedaży, no to to jest problem, masz koszt. Niech to nawet będzie te głupie 500, 700 zł czy 800 działalności gospodarczej jako pierwszy miesiąc czy kwartał działania. I to jest skondensowany sposób, jak założyć biznes online. I jak się w to wsłuchacie jeszcze raz, to zobaczycie, jak dużo własnych błędów popełnialiście w tym temacie, bo pominięcie kroków, słuchanie kogoś innego, szukanie lepszych rozwiązań, inwestowanie pieniędzy. Inwestowanie zakłada, że wkładasz złotówkę, wyjmujesz 5. Inwestowanie to nie jest wydawanie pieniędzy na kupno sklepu internetowego. W skrócie. I pierwszy blok omówiony, czyli dokładnie wiesz, jak założyć swój biznes online. Koniec, nawet nie mam co tego dodać więcej. Tyle. Szymon Żuławiński pisze, ale sklep kosztuje trochę więcej niż tysiaka. Ile kosztuje utrzymanie sklepu internetowego osmpower rocznie? Około 7-8 tysięcy złotych rocznie. Ale sklep osmpower to jest sklep z tysiącami transakcji. A to nie jest sklep z kilkoma transakcjami. To jest sklep z wieloma produktami, a nie z jednym. Szymon mówi, że przynajmniej jego, przynajmniej mój, może zrobiłem coś źle. Wiem na przykład, że Szymon wydał tam tyśka na prawnika na regulaminy. A można kupić w ramach nawet Shopera gotową paczkę regulaminów, to są znacznie tańsze. Można kupić wersję Basic Shopera, gdzie opłata wynosi 4 dychy miesięcznie i na tym tworzyć swój pierwszy biznes, podłączając proste płatności, integrując z darmową firmą. I nawet gdyby trzeba było sięgnąć za 500 po kogoś, to skonfiguruje całość, to dalej nie przekraczamy tysiaka. Czy postawić biznes internetowy do jednej branży, jeden sklep internetowy do jednej branży? Na początku możesz mieć 15 różnych branż, produktów w ramach jednego sklepu i później kilujesz te, które nie są rentowne, a wzmacniasz te, które Działają. W skrócie, nie? Czyli na początku testujesz, które opcje będą dobre, a nie zakładasz sam, że wiesz, co jest najlepsze, bo ja nie wiem, co jest najlepsze. Zawsze odpowiedź z mojej strony będzie: potestuj. Ale łatwiej jest produkty usuwać, chować? Czy łatwiej jest ze 100 produktów sprzedać 6, niż z 6 próbować robić konwersję 6? A co z przedsprzedażą? Ilu znajomych muszę mieć, żeby zacząć, żeby zarabiać pierwszego tysiaka na sklep? To się wbrew pozorom nie sprowadza do matematyki, ale do czucia. Jeżeli czujesz taki dyskomfort jeszcze z wychodzeniem po nowe transakcje, znaczy, że to trzeba jeszcze pocisnąć, żeby rozwinąć się w temacie tych kompetencji hustlera, sprzedawcy i oswoić się z odmowami. Już jest easy, znaczy, że okej, dobra, możemy przejść do automatyzacji stawiania sklepu, bo na pierwszym etapie tak chodzi o to, żeby się oswoić z odmowami. Żeby wszyscy mówili ci nie i robisz, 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 o, pierwszy tak, sprzedaż, cyk, lecimy dalej. Czyli są różne etapy rozwoju tego biznesu i mentalne twoje i technologiczne. Widzę, że dużo marek na przykład w branży dziecięcej sprzedaje przy sprzedaży. No to nie jest problem, to jest potwierdzenie trendu. I najczęstszy błąd jest taki, że jest taki trójkąt sprzedaży. To na wierzchu tego trójkąta jest sprzedaż. Nie? Czyli ludzie robią wszystko z wyjątkiem sprzedaży. A ja rekomenduję odwrócić to i rozpocząć od sprzedaży i później rozwijać cały proces. Są i takie sytuacje, <laughs> gdzie ktoś ma problem, ma tyle zamówień, że nie może tego w ogóle obrobić. To jest kwestia, znowu, wejścia na wyższe kompetencje w zakresie procesu, w zakresie klucz proces. No bo w przypadku biznesu online masz 100 tysięcy różnych rzeczy. Masz obsługę zamówień, obsługę faktur, zamówienie produktu, rzeczy technologiczne, programistyczne i tak dalej, i tak dalej. To jest nieskończona liczba rzeczy. I my na osmpower pracujemy permanentnie cały czas, czyli codziennie coś w sklepie się zmienia. Nowy produkt, nowy opis, inna grafika, inny baner, coś nie działa, coś się wyłączyło, shopper zrobił aktualizację systemu, inny panel, coś się nie łączy z firmą, bo to zrobi jakąś inną wtyczkę. To jest permanentny proces, to nie jest event, jednorazowe wydarzenie, to jest proces. Sklep z koszulkami piłkarskimi, tylko Instagram wystarczy na początek? No to moja rekomendacja jest taka, że nie tylko, tylko wszystko i patrzysz, gdzie działa. Jeśli tu nie działa, odcinasz, wzmacniasz to, co działa. Kropka. Czyli znowu, patrząc na osmpower, co my robimy? Webinary, mailingi, Instagrama, YouTube'a, Facebooka, TikToka, spotkania na żywo, dystrybucję kontentu, a to jest proces. Czyli wdrożenie tego, co robimy dzisiaj jako osmpower, nie zadziała. Istotne jest to, żeby od początku po kolei zbudować własny proces. Do tego Was zachęcam.